Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony GaJos, a to jest kolejny odcinek Hardcore Gaming in Minecraft. Eee, tak, tutaj już mówiłem, że trochę porobiłem, w, mówiłem, że trochę porobię w tym domku, ale nadal nie miałem pomysłu, żeby coś tutaj zrobić, ale to jest na razie niepotrzebne dla nas. Tutaj zrobiłem tylko łóżko i takie do doniczki. Jakbyście nie wiedzieli, jak to robić, to, to właśnie macie doniczki. Tutaj musicie na ten, na bok, pia-, na bok grasu położyć. I musiałem też się bawić z tym, żeby trawę tutaj dać. Przez cały dom leciała trawa, to trochę czasu trzeba było poświęcić na to. No i tak, achievementy. Miałem wam pokazać achievementy. Troszeczkę mamy tych achievementów porobionych. Diamenty to już mówiłem wam przedtem, że znalazłem. No i tak, postanowiłem zrobić achievement, że może byśmy troszeczkę chleba zrobili, jeżeli nam się uda jeszcze w tym odcinku. Ale tak, po-, postanowiłem jeszcze złowić rybę i upiec rybę. Yy, I zrobimy troszeczkę... Nie, zrobimy sobie portal do Netheru. Jeżeli zdążymy, to jeszcze wejdziemy. Yy, I może znajdziemy jakiś, yy, jakąś, jakiś dungeon i znajdziemy tam siodło. No i to by było na tyle na dzisiaj, co byśmy robili. Więc nie ociągajmy się, no i róbmy y, szybko wędkę, no i y, złówmy coś. To tak, tutaj wędeczkę mamy położoną. No i co, zobaczymy, gdzie możemy złowić. Zobaczymy. No i tak, dwunasty level, wbiłem tam chyba tylko jeden level więcej, jeżeli dobrze pamiętam. No to co, łowimy. Zaraz musimy złowić. Shit! Kurde, wiedziałem, że tak będzie. Frajer jeden. Wpis tu. Romana. Ja pierdzielę. Nie no, musimy to jakoś, wiecie, zakleić. Jaki frajer. A ja coś czułem, że coś za mną idzie. Kurwa. Dobra, jesteśmy znów i łowimy. Już nic mnie nie zaskoczy. No i teraz wyczuć moment trzeba. No. Dobra, mamy rybkę. Jedną rybkę. Wystarczy jedna rybka, aby achievement zaliczyć, bo na razie, bo rybek mi się nie chce yy, za bardzo zbierać, bo to jest tak marnowanie czasu. Później będziemy się bawić, jak już wszystko ukończymy. Dobra, będziemy piec, piec rybkę i achievement, achievement get będzie.
Dobra. Achievement get. Teraz możemy już rybkę schować. Albo dobra. Yy, zjemy ją, żeby nie było. Tutaj już możemy to schować. Yy, piasek też możemy schować. To tutaj piasek. A i rybkę sobie zjemy. No i dobra, i pójdziemy do naszej kopalni. Yy, poszukać troszeczkę. Yy, musimy poszukać. Czekajcie, żeby zebrać obsidian, musimy mieć kilof z diamentu. Czyli teraz przyda nam się nasz diament i zrobimy kilof ym, z diamentu. Świetnie. I teraz dopiero możemy wyruszyć do naszej kopalni. Yy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze musimy yy, jedną rzecz zrobić. Musimy zrobić jeszcze... Czekajcie, zbroję mamy, okej. Zrobić musimy... Mm, zrobię trzy wiaderka. Dobra, ujdzie, trzy wiaderka zrobiłem. Napełnimy yy, dwa wiaderka napełnimy wodą. Albo jedno, co? Dobra, wystarczy jedno. Kilof tylko przeniosę. To wezmę sobie kamienny, żeby zmarnować kamienny kilof. O, już dzisiaj troszeczkę taki odcineczek zrobimy, może dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, może trzydzieści, zobaczymy jak wyjdzie. No i dobra, gdzie jest nasza kopalnia? Gdzieś tam chyba była. Chyba tutaj, o. No dobra, to tutaj na pewno. Jak tu trawa wyrosła, to ja nie wiem. Okej. O, coś tutaj słyszymy jak... O, o. Przydałoby się naprawdę jakiegoś... Yy... Ale nie, zejdziemy sobie na dół, bo ja pamiętam, że lawę widziałem. O nie, to to będzie problemy. Będą problemy. Będą problemy, bo są zombiaki, tak? Dobra, to ja sobie przejdę tam, gdzie byłem. I pozwolę sobie przejść tędy. I poszukamy w, w naszych odkrytych już terenach yy, troszeczkę żywe, yy, tego. Troszeczkę lawy. O, już tam widzę lawę, jest! Jest lawa, bo już wiecie, w kopalni nie chce mi się siedzieć, bo już i tak wystarczająco dużo siedziałem w tej kopalni. No i dobra. Teraz musimy znaleźć sposób, żeby tam zejść. Bo tam nie będę skakał, bo się zabiję. Dobra, to będę się kopał. Yy. O tak. Aż zejdę na dół, będę się kopał w ten sposób, że będzie bezpiecznie po prostu.
Okej. Jeszcze trochę się podkopiemy, będziemy zbierać obsidian, bo tam jest obsidian i ja o tym... Oj, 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 oj. I ja o tym wiem. Troszeczkę czasu zajmie. O, ho, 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 ho. I jesteśmy. I teraz możemy sobie zejść tutaj na dół. <laughs> Frajer jeden. O, diament! Świetnie, diamenty mamy. Tylkoż proszę, proszę, zakryj się. Dobra, teraz woda. Spływa woda. I świetnie, i zaraz pójdziemy sobie po diament. Pozwolę sobie w początku wziąć diament. Świetnie, jest diamencik. Na wizji diamencik, tak powiem. To już możemy kilofami z diamentu kopać. I mamy lapis lazuli. Teraz się lapis lazuli nawet można kamiennym kilofem zebrać. I wiem o tym, nie musicie mi mówić. Ale wolę sobie takim moim kilofikiem zebrać. Okej. Coś tam mamy jeszcze. Może poszukamy sobie jakiś diamencik znajdziemy, co? Czy nie znajdziemy? Dobra. Przyszliśmy tutaj po obsidian i wrócimy z obsidianem. Więc dobra. Potrzebujemy dziesięć y, klocków obsidianu, więc ja zbiorę obsidian i zaraz się będziemy spotykać. Okej. Dobra, skończyłem już. Mamy czternaście obsidiany. Yy, no i tak, myślę, że już możemy wracać do domu. Dlatego będziemy już się wspinać tutaj powoli. I robię to kilofem... Yy, o, burza jest. Oj, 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 oj. Robię to kilofem yy, kamiennym, bo... Yy, tym diamentowym, bo nie chce mi się używać kamiennego, bo diamentowym jest o wiele szybciej. I oby nam się dom nie spalił. Oby nam się dom nie spalił. Oby nam się dom nie spalił. Błagam. Czekajcie, my tędy szliśmy i ja tak widziałem lawę tak okiem patrząc. Więc będziemy sobie wchodzić o tędy? Czy którędy? Chyba tędy, co? O, ja sobie tędy szedłem. I wchodziłem na górę, tak czy nie? Nie, już się chyba pogubiłem. Nie, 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 ja stąd wracam. Przepra- A nie, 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 dobrze jest chyba, co? I w tą stronę idziemy. O, w tą.
Pierdziele, nie wiem gdzie jestem. Dobra, pójdę sobie w tą. Ja szedłem inaczej, ja już wiem jak ja szedłem. Ja sobie szedłem... Czekajcie, czekajcie. O, tutaj nie byłem. Tylko poszedłem sobie w tą stronę. Tutaj? I tutaj w górę. O, klipery. Zaraz, zaraz, ja już tutaj... O, jest wyjście, jeju. Już myślałem, że... że nigdy nie wyjdę. I błagam, aby się nic nie spaliło. Ja po prostu błagam. Już słychać deszcz. To ja wyjmuję mój miecz. I idziemy zobaczyć. Jest, nasz dom został. A tak się bałem. O kurde, błyskawice palą. W dom nasz zaraz trafią. Piorunochronu nie mam. Ale oby się nie spalił, oby się nie spalił. Może jakiś taki... Jakiś przeciwpiorunochronowo... Yy, no. Dobra, no to już mamy nasz obsidian. To już sobie zejdziemy na górkę, na górę i... Yy, too many items? A, bo nagrywałem. Muszę deszcz wyłączyć. Ojej. Mhm. To tak, przecież ja przed chwilą moda nagrywałem. To zaraz, tutaj jest redstone? Jest redstone, ale nie ma lapisu, okej. No to tak, to już mogę sobie odnieść. Mm, to tak, to tak, to tak, to tak. To już mogę sobie miecz y, diamentowy kilof odnieść. To tutaj. Nie, diamentowy kilof wezmę na wszelki wypadek, ale zrobię sobie zapalniczkę. A jest w ogóle tutaj... Mm, flint? Mam flinta? Nie mam flinta na zapalniczkę. Kurde. Potrzebny jest... Yy, potrzebny jest gras, tak? To idziemy po gras. Musimy znaleźć. Ja pierdzielę. To już naprawdę, już naprawdę, już naprawdę, już naprawdę. Trzeba go znaleźć, wiecie, bo nie zrobimy nic bez grasu. Ale już chyba widzę tam. No jest gras. A w nowej aktualizacji Minecrafta będzie już inny, inna skór, skórka grasu. Więc no. Dobra, ja już i tak mam flinta, więc możemy wracać.
I zrobimy naszą zapalniczkę i zrobimy y, portal do Netheru i sobie wejdziemy i obejrzymy sobie, co jest w Netherze. Kiedyś nagrywałem serię hardcore. Hardcore i wiecie co wam powiem? Że w tej serii się wjebałem do lawy. I było koniec serii. I bardzo źle to wspominam, tak się wkurzyłem. I teraz już nagrywam taką serię, żeby już nie było wpier... <clears throat> żeby po prostu wszystko było dobrze. Nie ma miejsca, no dobra. No to tak. Mm. Mam pomysł. Portal do Netheru zrobimy sobie na dole naszego domu. I tak myślę, żeby zrobić to tutaj. Bo jest akuracik takie wejście, tak, będą schody na dół. I będą schody tutaj. I będzie to tak fajnie zrobione. To ja pójdę sobie na górę po schody. Mam schody, zostały mi schody z tamtej... Yy... Nie, nie zostały. To sobie zrobię schody. Zaraz, tutaj drewno jest jeszcze. Jest drewno. I zrobię yy, schody. Okej, dobra. Yy, I zejście na dół zrobimy. Zbudujemy. A nie, jeszcze tutaj drewno muszę postawić. Oj, woda. Cóż to jest? Yy, zaraz, zaraz. A co to to jest? Woda, no. Zaraz, tutaj jeszcze to. Trzeba pochodnie postawić tutaj. A tutaj trzeba wykopać ścianę, bo musimy postawić tutaj tą... Yy... No i znów deszcz pada. Co to jest z tym deszczem? Okej. I znów mamy tutaj schodki postawić. Jeszcze chyba jedne schodki musimy postawić. Tak, jeszcze jedne. Okej. I tutaj. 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 I co jeszcze? Tutaj coś jeszcze jest, czy nie trzeba? To będzie takie indywidualne wejście do Netheru. Nic innego tutaj nie będę robił. Bezpośrednie, przepraszam, jakie indywidualne.
Okej. Tutaj myślę, że też mogę sobie ścianę powiększyć. Wiem, że będzie słychać, jak jest nether, ale to taki fajny klimacik daje w domu. Tak przynajmniej myślę. Idziemy jeszcze po drzewo. Jakie drzewo daje białe drzewo? Białe drzewo. Czyli brzoza. To już mam wystarczająco dużo. I możemy sobie tak wejść. I tak, jeszcze sobie troszeczkę tutaj podkopiemy. I możemy sobie jeszcze tak troszeczkę o jeden, o jeden, o jedną kratkę powiększyć. Wiem, że na razie nic nie widzicie. Może troszeczkę widzicie, ale zaraz już zrobię światło. O. I tak, i tutaj będą ściany z... Tutaj zrobię ściany takie. I tutaj zrobię ściany takie. Dobra, wiem, wiem, wiem. Już tutaj wyszedłem trochę. Ale to nic, później to zamaskuję. I jeszcze tutaj sobie, wiecie, wyrąbiemy ściankę. A, już tutaj woda wlewa się, cholera. Cholera, cholera. A, dobra. Udało się zakryć ścianę. To tak, tutaj będziemy tak. Aj, znów mi nie starczy, musimy zapierdzielać. Podłogi nie będę robił. Znaczy podłogi nie będę robił na razie z... Podłogi nie będę na razie robił z tego, bo... Z desek, bo zrobię tak fajnie, zaraz, znaczy pokażę wam zaraz. Co miałem robić? Miałem mm, drewno nazbierać. Znaczy miałem białe deski zrobić i już zrobiłem i teraz idę sobie na dół. I tutaj zrobimy sobie tak, postawimy jedno pochodnie tutaj, drugą pochodnię tutaj. A tutaj wykopiemy. I tak. I teraz stawiać będziemy portal do netheru. I zrobimy sobie tak pięknie. Albo zrobimy sobie o tak. To już bez znaczenia dla mnie, czy to będzie tak, czy to będzie inaczej. Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę. Zawsze muszę się pomylić. Ale trudno. Będziemy w netherze przynajmniej. Okej, to tak, mogę sobie... To muszę rozwalić. No i dobra. Decydująca chwila. Będziemy do netheru wchodzić. No i dobra, zobaczymy, a będzie achievement get. Czy nie będzie achievement get? O, już też... Czekajcie. Proszę, achievement wejdź. No i dobrze, jesteśmy w netherze. No się z... mamy taki resp, że ho ho. To sobie oznaczę tutaj mm, pochodniami. I co? I pójdziemy sobie tutaj, zobaczymy, co tu jest. No i pigmeny mamy, ale pigmenów nie będziemy zaczepiać. Póki one nam nic nie... Póki my im nie robimy nic, to one potem też nam nic nie będą robić, a jak już z nimi zadrzemy, to już mamy przesrane do końca. Pozbieramy sobie troszeczkę netherracka, bo mam zamiar robić taki malutki kominek. I może znajdziemy twierdzę. Bardzo szybko kopiemy tutaj. No i wystarczy tyle. Chyba. Jeszcze troszeczkę sobie pokopiemy. Ale zaraz nam już star- już chyba nam starczy. Dobra, starczyło. Tego pigmena nie będziemy pana zaczepiać. Ja chcę tylko wyjść na zewnątrz. O, zobaczymy. Dobra, tutaj coś się pali. Ale my wychodzimy na zewnątrz, żeby tylko się nie zgubić. Żeby tylko się nie zgubić, bo nie mam zamiaru się gubić. Świetnie. Au. Aj. Bo nasz portal tutaj gdzieś jest. I tylko wyjdziemy sobie na zewnątrz, zobaczymy, bo za bardzo fajna mapka to nam się tutaj... Za bardzo taka fajna to nam się tutaj nie trafiła. Ale zaraz wejdę sobie na górę. Zobaczę, co tutaj mamy. Tutaj mamy wchodzić na górę, czy tam są te, te, co byliśmy przed chwilą? Tak, tutaj przed chwilą byliśmy, ja pierdzielę. Fucking, fucking, fucking. Okej. No to czekajcie, to zaraz. Musimy wejść inną... Musimy zejść inną stroną. Miejmy nadzieję, że jakoś stąd wyjdziemy, bo nie chciałbym, żeby to był taki nether bez netheru. Ojeju. No musi być jakieś wyjście stąd. Bo taki nether to nie nether.
Czekajcie, jeszcze wejdę sobie tutaj na górę. Może tutaj coś będzie? Bo dużo strasznie jest tutaj ścieżek. Oj, oj, oj. Zakręcone. Jeszcze sobie tutaj wejdziemy. O, jakieś światło widzę. Oby to było wyjście jakieś. No ale coś czuję, że również stąd nie wyjdziemy. Ale może. Zobaczymy. O, już widzimy. Już coś widzimy tutaj. Mm, a. Muszę to zgasić, bo nie chcę umrzeć. Dobra, nie będę tutaj chodził za bardzo, bo nie chcę się zgubić, a chcę jeszcze dzisiaj wrócić do domu. Jeszcze nie, nie chcę kończyć. To co, zbierzemy sobie proszek. Zbierzemy sobie proszek i wracamy do domu. Obyśmy tylko wrócili do tego domu. Huh. Zaraz pozbieramy. Zrobimy jednego tego glowstone'a może, ale to już chyba nie dzisiaj. Wystarczająco dużo dzisiaj się nachodziłem. Choć odcineczek może nie jest zbyt długi, ale no takie dwa fajne achievementy wykonaliśmy i będziemy już wracać do domu. O. Obyśmy nie zgubili orientacji. Proszę, nie zgubmy orientacji. Spokojnie. Tutaj był glowstone. Tutaj wchodziliśmy. Może tutaj sobie przejdziemy jeszcze. I zejdziemy sobie w dół tutaj. Nie, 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 tutaj w dół nie szliśmy. Widzicie, jak łatwo jest się tutaj zgubić? W takich, najlepiej jest jak jest piekło na otwartych przestrzeniach. Ale już chyba tutaj będzie nasz portal. Nie, jednak nie ma, ja pierdzielę. Kurde, jak, jak coś się nie uda, to... To nie wiem, co to będzie.
Nie, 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 to nie może być prawda. Proszę, musimy jakoś wrócić do tego domu. Ja pierdzielę. Nie, nie, my tutaj byliśmy, my tutaj byliśmy. Cholera, no. O ja. Coś ty... Coś mi tutaj nie idzie za bardzo. Nie chcę... Nie chcę za bardzo tego odcinka ciągnąć. Ale przepraszam was bardzo, musimy... Jeżeli mamy dalej grać... Chyba nie chcecie, żebym teraz szukał tego domu, wyjścia do domu. Więc ja to sobie poszukam. Yy, będę musiał bardzo poszukać tego domu, yy, tego portalu, ale nie martwcie się, na pewno znajdę. Jak nie, to wymyślę jakiś inny sposób, domyślić, domyślicie się jaki. Yy, więc tak, yy, ojeju, achievementy, no mamy porobione achievementy, już możemy yy, pałkę Bla-, Blaze'a złapać i yy, zniszczyć Ghasta, więc w następnym odcinku zobaczymy, co będziemy robić. Możliwe, że zrobię już farmę, zrobimy, nie, możliwe, że w następnym odcinku będziemy robić farmę i jakoś to zrobimy, jakoś może znajdziemy jakoś coś innego, więc yy, żegnam się już z wami, ja byłem GaJos, no i to był taki odcineczek, może troszeczkę nudny, może nie, yy, ale yy, cóż, no to siemanko.